Jeżeli teraz przestanę spadać tak ciągle, to znaczy, że to była wina sprzętu. A jeżeli nie, to znaczy, że to wina tego, że jestem debilem.
Ja też jestem. I dalej jestem Sebiksem, jak widać. Go skuszą. Dobra, żartowałem. Ręce do góry. O właśnie, nie jesteś w stanie. No, kupiliśmy ramy. Znaczy, sprzedaliśmy samochód i kupiliśmy ramy.
Nerkę sprzedałam.
Aha.
Nie miałam samochodu.
<laughs> Tak, lamus. Dobra, e, to tak.
Dlatego teraz, żeby się trochę odkupić za te ramy, będziemy zbierać puszki farby sprayu.
Ja bym bardzo prosił o gift suby najlepiej.
Co?
Ale, no, gift suby, tak, tak.
A, gift suby, tak.
Tylko na moje, moje konto, pamiętajcie.
Nie, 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 nie. To yy, na moje oczywiście. Ja musiałam więcej yy, poświęcić, tak?
Co poświęciłaś?
Nerkę.
Ale kto ci zabronił poświęcić na przykład, nie wiem... E,
No, ten, kto jakby samochodu yy, nie miał, czyli ja. Ło, kobiety już mnie atakują. Od samego początku.
mnie, mnie też właśnie poleciała na mnie jedna.
I to jeszcze stare kobiety.
Ale ją wziąłem i pacnąłem w bok. Dobra, chodźmy tam, gdzie trzeba.
O.
No dostaw mnie. Wci, wci. O, headshoty najlepiej.
I poszła.
A, ale ją odepchnąłem, widziałaś?
To co? No, to co? Ratujemy więźniów czy coś? Czy co robimy?
Co wy, co wy? No dobra, to chodźmy. Tylko czekaj, bo cię kobiety gonią.
He, to nic nowego. Mnie to i kobiety, i mężczyźni gonią.
Taka czerwona kobieta jeszcze. Dobra, to tak, muszę wziąć kita- oj, gitarę.
To musimy więźniów ratować przed ludźmi innymi. O ty, co to za kopniaki, kurde.
A macie.
I z gitary.
No ty chamie. Dobra, to ty tam, nie wiem, pogadaj z nimi. Ja tutaj ich o, zobaczę, co mają w sobie ciekawego. Co ty?
Dzięki, że mnie ocaliłeś.
Ale mieliśmy go ocalić, a nie zabić.
Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem.
A przecież go tylko po, y, pomacałam, żeby wstał, bo był tak przerażony.
O. O, nagroda.
On się przynajmniej przestraszył.
Dostałem nagrodę. No, dobra, czekaj, muszę się uleczyć.
Same pieniądze tutaj mają, kurde.
Bo mnie kobieta dotknęła. A co ty chciałaś? A ja mam kamuflaż.
I tutaj są te puszki farby w sprayu, jak dobrze widzę, do znalezienia. W sensie mi się podświetla tutaj to pole, że mają być. Kurde, nie lubię czegoś takiego, jak ja muszę szukać. Ja wolę, jak mam zaznaczony item, który mam podnieść i jestem zadowolona wtedy.
No. Bo wtedy miała być za łatwo, proszę cię. Dobra, też idę na górę. Jezus Maria, ale to budowlańcy robili coś za profesjonalnie. Postawili te... Yy, no. Rusztowania.
Jeżeli teraz przestanę spadać tak ciągle, to znaczy, że to była wina sprzętu. A jeżeli nie, to znaczy, że to wina tego, że jestem debilem.
Five minutes later.
Będę skakać Rafcią.
Gdzie będziesz skakać? Ale przecież nie wzięliśmy wszystkich puszek.
Na dół. Ale to na dole może są, bo tutaj chyba nie ma. Chcesz zobaczyć, jak skoczę?
No to dobra, skacz.
O nie, nie trafiłam!
Jak debil.
<laughs>
Jak debil. No chodź.
Nie trafiłam!
Boże kochany.
Boże.
Skakać nie umie. I czym ty się chcesz chwalić?
Ale patrz! Patrz! Minimalnie mi brakło! To się wytnie, to się wytnie.
Ale ja tego nie wytnę.
Ej.
Oj, cze...
<laughs>
Jak debil. Chciała się pochwalić, a wyszło jak zwykle.
No, kurde. To się da wejść, to się nie da iść. Kobieta mnie zaatakowała, Rafciu. Tutaj ja myślałam, że jest jakaś bezpieczna strefa. Kiedy ty znalazłeś?
Moment. No to żeś wybuchła.
Kiedy żeś tą strefę, yy, znaczy kiedy żeś tą farbę znalazł jedną?
Na górze, na balkonie. Znaczy na samej górze.
Aha.
O, tu jest coś, jakieś wejście niżej. Ale nie ma, nie da się rady, nie da rady wejść. No nic. Odpowiedź mówi tylko jedna. Ja tam wracam do góry.
Kurde, no.
Hmm.
No co tutaj, gdzie tutaj mogą być te...
No cóż, ty tam myśl, a ja czekaj, daleko jest ten, ten zrzut?
No właśnie, też...
Yy, lecę do zrzutu na pewno. Jak chcesz, możesz nawet ze mną.
Okej, przekonałeś mnie. Tutaj tak wiele nie osiągnę.
Dostawcie mnie zombie. Zaraz do tego wrócimy.
Wiesz, że możesz po nich skakać? Przynajmniej ja mam taką umiejętność, że mogę po nich biegać.
Wiem. Wiem. Ale chciałem tego niebezpiecznego zniszczyć wtedy. To tu mamy zasobniki, flary,
Flary, zasobniki. Wszystko dla nas. Flary.
flary, zasobniki. Dobra, koniec. To co, wracamy.
Tak.
Wiesz, generalnie po co skakać po zombie, jak ja mogę sobie po prostu po murku pójść?
Bo po zombie jest śmieszniej chodzić.
Yy, właśnie jakiś bieg nie w którą stronę. A, w moją nagle. No i co mi teraz zrobisz, ty ziombiaku? Biegnie do ciebie. A jednak do mnie tutaj. Ty, mam zombie pod sobą, który nie wie, co zrobić.
A to, a to one często mają takie problemy. Kurde, no mam wrażenie, że tu coś trzeba zrobić z tymi y, balkonami, aczkolwiek nie mam pojęcia, jak może było na nie wejść.
O, znalazłem glazurkę. O nie, znalazłem...
O, udało mi się wejść na balkon.
Najsik. Znaczy ja też na wielu balkonach byłem, tylko nie na którym ty teraz jesteś. A, tam. Dobra, tak. To rozmontujmy sobie.
No, właśnie znalazłam.
Tak?
Tak, aż uderzyłam y, o mikrofon.
Faktycznie.
Z wrażenia.
No gin. No i co ty... Czemu ty nie chcesz zginąć, gościu? Aha, zginąłeś. Okej.
Czyli brakuje nam jeszcze jednej puszki.
Okay. Na pewno widzę, że się szopa otworzyła.
Szafa?
O, szopa.
Szopa.
A w niej nie, nie było nic poza trzema zombiami. Których nie mogę nawet y, przeszukać. O, tego mogę. Bo jeden wpadł pod tekstury mi, a drugi w tekstury, sadgę.
No.
Czyli w skrócie gdzie znalazłaś tą farbę na balkonie?
Na balkonie. I y, dosłownie tam było, było jakieś wiaderko z farbą i w, tam w nim była y, puszka.
W środku była farba, rozumiem.
A twoja gdzie była?
E, na samej górze i też taki... Ej, znalazłem farbę.
O, świetnie. Wejść na dach i użyj farby do oznaczenia lądowiska. Ale to nie tutaj, tylko musimy się znowu wrócić tam.
No faktycznie. Nie skacz tylko teraz na śmieci.
No, no tak, bo my mieliśmy z tym lamusem y, układy mieć, co nie miał nogi.
Tak, tak, ten koleś. No po prostu z debilem, który nazwał nas falafelami. Znaczy mnie.
Tak, a tam obok było dwóch innych debili, co nas wyzywali od małpoludów.
Tak. Dobra. Siup, ja już jestem na miejscu praktycznie. U, śmietniki. Sznurek. Sznurek.
Dobrze, że ty w realu nie jesteś taki zainteresowany śmietnikami.
Jak to nie? O. Skrzynka. Cyk. Uuu, ostrze. Chcesz?
Nie mam tu nic.
La, la.
Tu. Co to jest za farba?
Ale malowanie.
Ty ją dałaś tu? Ej, to ja nic nie mogę tu klikać.
No.
A czekaj.
Musisz podejść do konkretnego, do konkretnej literki.
Faktycznie. Ps. F. H. Kurde, była przede mną. Help. Yo. Z pewnością to zauważą, nie?
Teraz musimy pomówić z lamusem.
To chodźmy.
O, mam tutaj skrzynkę do otwarcia.
To... A! Gdzie ty poszłaś? Czemu tam poszłaś?
A, za pierwszym! Bo zobaczyłam skrzynkę.
O. No to ja biorę tą małą. Sznur. Uff.
U, nie mam miejsca w ekwipunku, muszę zrobić miejsce.
Walec. Wojskowy nóż. Tak, tak. Powinnaś sobie plecak kupić.
No, chyba tak.
On dalej nogi nie ma.
A czemu miałby nagle ją mieć?
I się zbag... I się zbagowane to jest. Ale lamus nawet nie umie dać dobrze materiału.
I się pokułam, bo mi kazało iść w taki sposób przejść.
A to, że skakać nie umiesz, to już nie moja rzecz.
Dobra, pomalowałem dach.
Dobrze. Teraz ostatnia rzecz.
Ale się gościu spocił, patrz jakie ma czoło świecące.
W szkole, w szafce na drugim piętrze jest torba.
Nie no, on cały czas był spocony.
Chciałbym, żebyś mi ją przyniósł. Ponieważ wiem, że ją otworzysz, powiem ci od razu, że jest tam dwadzieścia cztery miliony siedemset tysięcy dolarów. Jedna trzecia jest twoja. Jeśli zdołasz przynieść tutaj tę torbę.
Uuu.
Okej, czyli jedna trzecia moja, jedna trzecia
Czemu Edward nie pójdzie?
Jest tam zbyt wielu gryzoni.
twoja, jedna trzecia jego.
Nie mogę ryzykować jego życia.
Czyli czekaj, a jakbyśmy go kropnęli, to wtedy w sumie to idzie całość dla nas.
Bez niego byłbym zupełnie bezbronny.
To twoje pieniądze?
Większość to depozyty ludzi, którzy już nie są ludźmi. Zabranie tych pieniędzy to nie przestępstwo.
A do czego użyjesz tych pieniędzy, powiedz mi?
A może chcesz mi powiedzieć, że nigdy nie zabrałeś portfela zabitego zarażonego?
Ja? Kupię sobie ram.
Znajdę tę torbę, ale nie wezwiesz ewakuacji, dopóki ci nie powiem.
Ale tutaj już nie ma ramu, nie ma kto ci sprzedać.
Kiedy przyniosę pieniądze,
A.
Wszyscy są zombie.
zabiorę ci radio.
To nie do przyjęcia.
Ale i tak się zgodzisz, nie masz wyjścia.
Jesteś gorszy od Karima. Dobrze więc, niech będzie jak chcesz.
Nie słuchałam już.
Co wynegocjowaliśmy?
Zabierzemy mu radio.
A, a odzyskajmy torbę.
Jak już wrócimy. No i jak powiedział, co? Nie zgadzam się. A my mu powiedzieliśmy, ale ty nie masz nic do gadania.
O, otworzyłem szafę, bo ją zamknęli jak debila. Ej, tutaj mam, a tu jest, tu jest, tu jest.
Gdzie jest ta torba?
Notatka. Notatka, notatka, notatka.
Gdzie ta notatka?
Była tutaj na stole.
A, to ja jej nie widzę.
Mogła się wziąć wcześniej wziąć. Dobra, teraz jak mamy zejść niżej?
Jest taka szansa.
Pewnie gdzieś na tyłach jest wejście niżej.
Yy, a wiesz, że widziałam takie?
Świetnie, to kto pierwszy, nie? Czekaj, śmieci. Pusty. Pusty, kurde, puste.
Nie lubię tutaj łazić.
Ja jeszcze dwa śmietniki zwiedziłem, a ty?
Ja, ja teraz patrzę, jak to tam wygląda.
O, jest wejście. To chodź tu.
Gdzie ty to znalazłeś?
No musisz po prostu pójść na tyły budynku. Drzwi. I pisze, otwórz.
No. I, i właśnie te widziałam drzwi.
Otwórz. Zapasy, czekaj. Co to jest? O, deska z gwoźdźmi. Dobra, wejdźmy do środka.
Nawet nie poczekał na mnie, czy się zgodzę.
No, nie było opcji, żeby się nie zgodziła po prostu.
<laughs> Jak to?
No, u, przeszukaj.
Kabel zasilający. Typu C czy B?
Kogo to obchodzi? Kabel to kabel.
Ej, ale się błyszczą płytki. Ale się płytki błyszczą.
No, przecież płytki zawsze się błyszczą. Aga, bo tu jest jakiś pan, nie? Ja się boję.
No, pan jest niemiły.
Pod T masz latarkę, nie zapomnij.
Właśnie ja zawsze zapytałam, gdzie jest yy, latarka tutaj.
O, młotek.
Pusta, oczywiście.
U, co tu dostawiłaś? O, martwy przeciwnik. No to wychodzimy.
Okłamał nas, nie ma tej, to, nie ma tej torby.
Tak, ktoś mu pewnie zawędził.
Przykro mi, Crane. Nie miałem wyboru.
Ty śmieciu.
Karim mnie ostrzegał, żeby ci nie ufać.
O nie!
To nie tak, jak myślisz.
On nas pewnie tu zamknie teraz.
Naprawdę zabrałbym cię ze sobą. Skontaktowałem się z ludźmi od ewakuacji, kiedy szukałeś farby. Chcieli wiedzieć, kto ze mną leci. Podałem im więc twoje nazwisko.
U! Co tu przeciwnicy robią?
Nie wiem, kim jesteś, ale oni ewidentnie wiedzieli, bo powiedzieli mi, że nie ma mowy. Nie miałem więc innego wyjścia, jak wysłać cię szukać wiatru w polu.
Gin.
Niestety nie ma żadnych pieniędzy.
Dobijamy.
Przykro mi, Crane, ale muszę wydostać stąd swoją rodzinę.
Jak zwykle jesteśmy wystawieni na wiatr.
Idź na dach. Znajdziesz tam trochę użytecznych rzeczy. Nie jest to to, co ci obiecywałem, ale tyle tylko mogę ci dać.
Przez chwilę myślałem, że to ty na mnie tak patrzysz, a to...
Dziękuję jeszcze raz za wszystko, Crane.
E, co ty się tak spieszysz? Trzeba tu ładnie przeszukać wszystko. Taśma klejąca.
No bo nam panu, kurde, uciekał i myślałam, że zdążymy, ale nie zdążyliśmy.
To nie tak działa, zapomniałaś przecież. On już, to jest nagranie głosowe, nagrane po prostu. Chłop już dawno odleciał i powiedział, żebyśmy... No, nie dogonimy go. O, paczuszka. U, szafka.
Siup. Szabr. O, wytrych. Co, ty tam dalej czekasz? Nie.
Co?
Przez chwilę myślałem, że tam dalej czekasz. Uuu, ale tu rzeczy znalazłaś.
No.
Mm-hmm.
Ja mam nosa do takiego kradziejstwa w grach.
Jesteś złodziejem.
No przecież w Wiedźminie, w Cyberpunku ja zawsze chodzę przeciążona.
No to nie wiem, czemu nie rozbierasz sobie tych rzeczy.
Znaczy ja potem je rozbieram, ale zawsze kończę przeciążona prędzej czy później.
No to weź sobie idź w, nie wiem, inżynierka to była, byś po prostu więcej mieściła.
Bucik tu jest jakiś różowy.
O, szafki. Uuu, puszka! Nie, ja już nie będę głodny. Uuu, elektrolit w butelce od alkoholu.
<laughs> U, gitara, której nie mogę wziąć, ale mogłam, ale mogłam wziąć książkę. Podniesiono obiekt książka. Śmiesznie. Co ja mogę z tą książką zrobić?
<laughs> Nic.
U, elektronika.
Ja dostałem batonika i go zjadłem od razu.
Widzisz? Z-, a ja zebrałam ramy.
Mhm. To co, może jeszcze komputer złożysz sobie? Co to, D D R dwójki tutaj były? U, paczuszka. Dobra. Siup. Hmm, gdzie ty jesteś? A tutaj, cześć.
Cześć. To jest ten dach szkoły. U, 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 to jest coś fioletowego. Otwieranie zamków trudne, ale tu będą jakieś fioletowe rzeczy.
No to poczekam. Otworzę sobie tą małą skrzyneczkę, gdzie dostanę baterię akurat. Dobra, zamknę, nikt nam nie przeszkodzi. Będę mógł się na ciebie patrzeć. Widzisz moją latarkę?
Tak. Widzę, jak mi do mnie mrugasz.
No. Okej, skoro, skoro czekam na ciebie, to mogę zrobić całe nic. U, mogę...
Kurde.
U. Kij hokejowy. Maczeta. U, u, u. P M-ik, zardzewiały karabin szturmowy. Skończyłaś już?
Tak.
Katułka! U, i?
Mistrz i jakaś siekiera.
Pro...
Ja to, tak, szkatułka z klejnotami najważniejsza. pięćset... Eee, czekaj, co to jest F? A, pięćset dolarów. Uhuhu. Pół tysiąca. Dobra, chodź, bo tutaj są jakieś skrzynki.
Dobra, już idę. To to jest pewnie to, co nam zostawił.
Ka Kari, Karim tu dostał. O. I wózeczek!
O ty!
Dobra, to ty tam, no odpalaj tą misję, ja tu jeżdżę.
<laughs> Czemu robisz cosplay Yasuo?
Tak, wiesz co, widzę twoje sto swoje stopy blisko zębów.
Widzisz swoje stopy blisko zębów? Świetnie.
No, chciałbym kamerę trzecioosobową, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie, ty się nie liczysz.
Wydawało mi się, że byliśmy dogadani.
A mi się wydaje, że teraz dogadamy się lepiej, ale jeśli chcesz mnie zastrzelić...
Może innym razem.
Zostawił kilka zabawek. Zamierzałem je zawinąć, ale pomyślałem, że nie, że Crane na nie zasłużył. Niech on je sobie weźmie.
Uuu.
No.
Jesteś prawie w porządku, Karim.
Prawie w porządku.
Prawie. Do następnego razu.
Powodzenia, Karim.
Dokładnie.
Dał nam wielkie prawie nic za to, że to dostaliśmy. I mam nowy poziom przetrwania.
No, nawet piwa nam nie dał. Też mam.
Akcesoria medyczne, zasobnik.
Kwatermistrz i sklepy mają nowe towary. Ej, nice.
Dobra, dobra. E, co to jest? Jakiś martwy obiad.
Co? Ja mam same takie jakieś y, rzeczy jak flary.
E, misja, misja, misja.
Aha.
A i po wytrychu. No trudno, mam jeszcze pięćdziesiąt sześć. O, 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 tu blisko, tu blisko.
Faktycznie, ale to wygląda jak jakiś boss czy coś. Taka, taki jest specyficzna ta misja. Jest pomów z Irwinem.
L- Aj, pod sam koniec mi poszło.
Masz trudne czy średnie?
Nie patrzyłem. O, otwarte. Cyk.
Uuu, sakiewka.
Też mam sakiewkę i tasak.
I coś do rzucania chyba, tasak.
Tasak rzeźniczy. I cyk, od razu wywalone. Mm.